Shalom Aleichem, a gut Chodesh Sivan. Witajcie w miesiącu Sivan. To nie jest zwykły miesiąc, bo to miesiąc moich urodzin. Jest jednak coś ważniejszego. To miesiąc urodzin narodu żydowskiego. W miesiącu Sivan dostaliśmy Tojra. Pozwólcie, że opowiem wam o miesiącu Sivan. Miesiąc Sivan ma 30 dni. Znakiem zodiaku miesiąca Sivan jest znak Gemini, czyli bliźnięta w języku polskim i Teomi w języku hebrajskim. Jest to pierwszy znak zodiaku w roku, który reprezentuje postać ludzką. Mało tego, reprezentuje więcej niż jedną postać. Nie bez powodu. Bo miesiąc Sivan to początek narodu. W miesiącu Sivan dostaliśmy Tojra, co uczyniło z nas Żydów. Staliśmy się narodem żydowskim. Dodam dla jasności, że przed Matan Tojra, czyli dniem, kiedy dostaliśmy Tojra, nie było narodu żydowskiego, nie było Żydów. Były jednostki, które w pewien sposób były Żydami, ale jednak pojęcie Żyd i naród żydowski ma dopiero swój początek w dniu, kiedy dostaliśmy Tojra. To Tojra robi z nas Żydów i skupia nas w naród. Nic innego. Judaizm nie ma nic wspólnego z etnicznością. Judaizm to religia ludzi, którzy dostali Tojra od Boga. Dla judaizmu nie ma żadnego znaczenia, czy ktoś jest biały, czarny, niebieski, zielony, żółty, czy nie wiem, czarny w niebieskie kropki. Nie ma znaczenia, czy ktoś pochodzi z Europy, czy z Australii, czy ktoś jest Polakiem, czy Anglikiem, czy pochodzi z Afryki Południowej. Tojra robi z nas Żydów, a nie to, skąd jesteśmy, czy jak wyglądamy, czy skąd pochodzimy. Sivan to jeden z niewielu miesięcy, którego nazwę, którą używamy dzisiaj, możemy znaleźć w żydowskiej Biblii, czyli w Tanach. Możemy ją znaleźć w Megili, w księdze Ester. Czytamy, że dekret pozwalający Żydom bronić się przed atakami został wydany 23 dnia trzeciego miesiąca, który jest miesiącem Sivan. Sivan to trzeci miesiąc w Tojra, ale dziewiąty w kalendarzu żydowskim. Bez żadnej dyskusji, najważniejsza data w miesiącu Sivan, nie, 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 nie jest to data moich urodzin, a data szóstego dnia miesiąca Sivan. Wtedy właśnie obchodzimy święto Shavuos, czyli święto upamiętniające moment, kiedy dostaliśmy Tojra. Tego dnia dostaliśmy Aseires Hadibrois, czyli 10 przykazań także, które Mojżesz wypisane na kwadratowych szafirowych kamieniach przyniósł z góry Synaj.
Tego dnia jemy tradycyjnie potrawy mleczne. Dużo sernika bez rodzynek, dużo naleśników z serem i pierogów z serem, no i lody. Dużo lodów. U mnie w domu, zdradzę wam tajemnicę, tradycyjnie kolację w święto Szawuoj zaczyna mleczna zupa malinowa. Przy miesiącu Sivan musicie posłuchać trochę nauk chasydzkich, bo to przecież miesiąc, kiedy dostaliśmy Tojra, kiedy dostaliśmy 10 przykazań. Trzecie przykazanie, jakie dostaliśmy. Nie będziesz używał imienia Hashem na próżno. Gerer Rebbe Sfas Emes uczy nas czegoś bardzo niesamowitego. Uczy nas, co znaczy szanować imię Boga. Każdy z nas ma duszę. Każda dusza to iskierka boskiej energii. W każdym z nas jest Bóg. W każdym z nas tym samym jest imię Boga. Sfas Emes ostrzega nas. Nie traktuj iskierki boskiej energii, która jest w tobie, bez szacunku. Nie traktuj tej boskiej energii jako pewnik. Szanuj swoją duszę. Gerer Rebbe dodaje, szanuj innych ludzi, szanuj ich potrzeby, szanuj ich uczucia, szanuj ich poglądy, szanuj ich wnętrze, ich duszę. Nie mamy prawa nie szanować swojej duszy, tak samo jak nie mamy prawa nie szanować duszy innych ludzi, bo to właśnie dusza jest imieniem Boga, które każdy z nas nosi w sobie. Jest to mała iskierka boskiej energii. Gerer Rebbe w swoich naukach często też wracał do czwartego przykazania, które mówi: pamiętaj, że dzień szabasu jest święty. 6 dni będziesz wykonywał wszystkie prace, siódmy dzień to szabes dla Hashem. Rebbe przy tym zacytował wers z księgi Zohar. Szabes podsumowuje cały tydzień. Na podstawie tego i gemury z traktatu Chulin ze strony 5a Rebbe przypomina prawo żydowskie. Ten, kto nie przestrzega prawidłowo szabasu, ten, kto odrzuca szabes, odrzuca całą Tojra. A co za tym idzie? Cały judaizm. Sivan to miesiąc moich urodzin. W judaizmie tradycją jest nie dostawanie prezentów czy dawanie prezentów z okazji urodzin. Tradycją jest, że osoba obchodząca urodziny może dać błogosławieństwo. Talmud mówi, że tylko cadyk, tylko osoba godna może dać błogosławieństwo. W dniu naszych urodzin jesteśmy wyróżnieni przez Hashem.
Hashem w dniu naszych urodzin zdecydował, że świat nie może już dalej istnieć bez nas. Chciałbym wam dać wszystkim błogosławieństwo. Niech Hashem pozwoli wam mieć to, o czym marzycie. Niech Hashem da wam zdrowie, da wam sukces materialny. Niech Hashem da wam shalom bais, czyli pokój w domu. Niech Hashem da wam mazal tov. Gerer Rebbe uczył, że nie można życzyć ludziom spełnienia wszystkich marzeń, bo wtedy jaki sens ma nasze życie fizyczne na ziemi? Marzenia napędzają nas. Rebbe uczył też i zawsze życzył ludziom, żeby mieli dużo różnych zmartwień. Jakże tajemnicze życzenie. Rebbe kiedyś wyjaśnił, dlaczego tak robi. Ponieważ kiedy mamy dużo różnych zmartwień, znaczy, że wszystko jest w naszym życiu w najlepszym porządku. Natomiast jeśli chas veszulem mamy jeden duży problem, który przyćmi nasze codzienne zmartwienia, znaczy to, że źle się nam w życiu dzieje. Więc pozwólcie, że dodam, żeby Hashem pozwolił wam mieć dużo różnych zmartwień, żeby nic nie było tak wielkim problemem, że pochłonie całą waszą energię, całe wasze życie. Dziękuję wam za uwagę i Bezras Hashem do zobaczenia w następnym miesiącu żydowskim, a będzie to miesiąc Tamuz. I zaczyna się ten żydowski odwieczny smutek. No i poczucie winy. No ale to dopiero za miesiąc. Wszystkiego najlepszego. Lachaim.